Masz samochód z dostępem bezkluczykowym? Zabezpiecz-auto.pl. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.
Nowa Skoda Karoq z 25 roku przyjechała do nas na montaż zabezpieczenia CANLOCK. W tym momencie samochód jest zablokowany. Noga na hamulec, klikam przycisk i samochód uznaje, że nie widzi kluczyka. Mamy tutaj pakiet premium, więc za chwilę samochód zacznie nam trąbić. W tym momencie wpisałem tajny kod, mrugnęła nam kontrolka, która oznacza odblokowanie CANLOCka i w tym momencie samochód normalnie możemy odpalić. Oczywiście przy normalnym, codziennym użytkowaniu nie musimy każdorazowo wpisywać kodu. Mamy również gratisowo jeden brelok lub aplikację w telefonie. Czyli wsiadamy do samochodu i mając aplikację lub brelok, po prostu odpalamy samochód, nic nie musimy wpisywać. CANLOCK, Zabezpiecz Auto Warszawa, zapraszamy.
Zabezpiecz-auto.pl. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.